Tu są jakieś schody. Tam są schody do góry. Ale to na samą górę.
No.
A tutaj gdzieś tam castingi już były, nie? No to już około sześćdziesiąt osiem procent baterii.
sześćdziesiąt osiem, czekaj.
Światło, że ma.
Tutaj mamy, nic tu nie mamy. Co myślisz, żeby wchodzić?
Do góry?
Do góry?
No ale co tam będzie u góry?
Jednak zagląda, czy jest na dół.
Ty, to jest węgiel.
Węgiel?
No. Ktoś grilla robił.
Czekaj. No się nie zawali, co?
Mam nadzieję, że nie. Chociaż w górę nie polecimy. Ale do góry jeszcze można pójść.
No. Tutaj jakieś wieżyczki zrobili. O kurwa. Co tam jest?
W sumie to nic. Ale ja jestem nad wami idę jeszcze wyżej.
A widzisz światło?
W tunelu?
To czekaj, to idziemy też.